Zwołać dzisiaj uroczystą sesję z okazji nadania honorowego obywatelstwa miasta Przemyśla profesorowi Zbigniewowi Brzezińskiemu, jednemu z czołowych politologów, jednemu z największych ambasadorów Polski na świecie, związanego z Przemyślem od pokoleń. Przypomnę, że jego dziad, Kazimierz Brzeziński, był sędzią Sądu Okręgowego w Przemyślu, znanym społecznikiem, działaczem Towarzystwa Fredreum i założycielem klubu tenisowego w Przemyślu.
Reduta Fredreum wydała na świat takie aktorskie sławy jak Kazimierz Opaliński. Trudności finansowe teatru nie zrażały Kazimierza Brzezińskiego. Apelował do Przemyślan i zachęcał. Gwałtu, gwałtu, co się dzieje? Powiesz każdy, mam nadzieję, kto skromniutki grosza worek weźmiesz z sobą i we wtorek w pierwszy luty do kasyna oficerów się wybierzesz. Na tę noc więc porzuć łoże, na zabawę idź nieboże. Baw się, hulaj, dobra nasza, bo Fredreum cię zaprasza.
Chcę wszystkim Państwu podziękować po prostu za to, że przywrócili mi Państwo wspomnienia z lat dziecinnych. To, co pamiętam z Polski, to właśnie jak najbardziej łączy się z Przemyślem. Jak jechałem wczoraj przez okolice, zbliżając się do Przemyśla, to powiedziałem kuzynowi, który jechał ze mną, że właśnie zbliżamy się do strony Przemyśla od Zasania i że prawdopodobnie po lewej stronie były tam gdzieś jakieś koszary wojskowe. Pamiętam wspaniały pułk podhalański, który kiedyś miał tutaj właśnie swój garnizon. Przyjechaliśmy potem koło klasztoru sióstr Bernard, benedyktynek po lewej stronie, po drugiej stronie mostu. Tam nocowałem parę lat temu, kiedy byłem właśnie w Przemyślu po raz pierwszy lat wojennych. Jeszcze bardzo inwigilowany przez S P. A potem dzisiaj rano jechałem z wielką satysfakcją z Krasiczyna samochodem przed samochodem prezydenta miasta, na którym był napis Policja. Policja, która mi towarzyszyła w sposób przyjazny i towarzyski, za co z góry dziękuję. Ale przede wszystkim dziękuję Państwu za te poczucie wspólnoty, które ta chwila u mnie wywołuje, te poczucie należenia do czegoś bardzo szczególnego, to poczucie tej więzi, która przekracza Atlantyk. Jestem Amerykaninem polskiego pochodzenia. Poczułam się do amerykaniności, ale również bardzo się poczułam do polskości. I w tym, tej więzi Przemyśl ma bardzo szczególne dla mnie znaczenie.
I dzisiejszy dzień bardzo to u mnie odnawia i umacnia. Raz jeszcze serdecznie dziękuję. To jest wejście tędy, tak? Tak, tak.
Tyrek to na pewno w tym domu.
Słusznie, tak. Tak, ja pamiętam, tu był taki, takie podwórze i pamiętam, że raz był straszny taki harmider, bo komornik wyrzucał rodzinę jakiegoś sierżanta wojskowego, którzy nie płacili za pobyt w jakiejś części tego domu. To pamiętam, patrzyłem z balkonu, jak wyrzucano jego meble.
To proszę na górę, tam zobaczymy z tego balkonu.
Bardzo przyjemne wspomnienie. Dobrze, to którędy?
To proszę gospodarzu prowadzić.
Polską interesuję się ze względów zasadniczo dwóch. Raz ze względu na pochodzenie. Bezwzględnie. Tego ukrywać nie można i nie ukrywam. I czuję się z tym krajem bardzo powiązany. Ale również interesuję się Polską, bo Polska jest krajem geostrategicznie kluczowym. A ja jako Amerykanin, który bierze czynny udział w życiu politycznym Ameryki, a w szczególności w polityce zagranicznej Ameryki, uważam rozgrywkę o Europę za sprawę o zasadniczej wagi dla Ameryki. A w tej rozgrywce o Europę Polska jest państwem kluczowym. Dlatego też przejście Polski w państwo demokratyczne, suwerenne, wyrośnięcie autentycznej Polski jest nie tylko zwycięstwem dla Polski i źródłem satysfakcji dla wszystkich, którzy się z Polską identyfikują, ale jest również i dużym sukcesem dla Ameryki.
Rozwaga to jest przede wszystkim umiar, tolerancja, zrozumienie konieczności kompromisu, spokój, opanowanie. A to są cechy, które powinny dominować w życiu społeczeństwa polskiego i które, wydaje mi się, jak sytuacja się będzie poprawiać, będzie coraz bardziej wyrazem autentycznego społeczeństwa polskiego. Przede wszystkim to życzę społeczeństwu polskiemu, ale wydaje mi się, że nawet styl rządzenia, który jest symbolizowany przez Mazowieckiego, jest stylem właśnie rozważnym. I to jest bardzo dobry przykład. Wałęsa w czasie bardzo trudnych lat stanu wojennego wykazał dużą rozwagę. Solidarność, która reprezentowała autentyczne społeczeństwo, wykazała rozwagę w okresie Okrągłego Stołu, w rezultacie czego przetłumaczyła to wielkie zwycięstwo polityczne, rozwalając całkowicie resztki ustroju komunistycznego. Więc ja jestem optymistą, jeśli idzie o możliwości y, wyrośnięcia społeczeństwa polskiego w społeczeństwo rozważne. W Wspólnocie Europejskiej obecnie uczestniczą dwanaście państw, dwanaście narodów. Ja nie sądzę, żeby jakikolwiek z nich specjalnie się zastanawiał nad tym, jakie aktywa wnosi do udziału w Europie. Po prostu uważają Wspólnotę Europejską za coś pożądanego, coś konkretnie pozytywnego i dlatego też w niej uczestniczą. Mnie się zdaje, że podejście tego rodzaju jest podejściem bardziej rozsądnym niż stwarzanie sobie jakiejś mitologii o specjalnej misji własnego kraju, w tym wypadku Polski.
Były już takie mitologie.
Tak, to jest, mi się zdaje, zbyteczne, niepotrzebne i nawet niedopasowane do wymogów czasu. Polska powinna wziąć udział w Europie, bo Polska w zasadzie kulturalnie jest państwem europejskim. Dla Polski byłoby dużą korzyścią być częścią integralną Europy, a Europa nie będzie Europą, dopóki Europa ta będzie tylko połową Europy. Wobec tego wejście Polski, Czechosłowacji, Węgier i innych krajów jest również dla Europy w pewnym sensie zakończeniem procesu integracyjnego, który dla Europy jest korzyścią.
Budowa nowej, demokratycznej Polski, stworzenie gospodarki udanej na podstawie wolnego rynku przyczyni się do zmniejszenia podziałów w Polsce, do przekształcenia społeczeństwa skłóconego w społeczeństwo nowoczesne, które będzie miało satysfakcję ze swego bytu. Dlatego też odbudowa i przebudowa Polski jest jedyną receptą na rozwiązanie istniejących dylematów społecznych, politycznych czy też gospodarczych. Mój ojciec był jednocześnie gorącym patriotą, ale również człowiekiem bardzo liberalnym. Na przykład walczył o Wilno, przepraszam, walczył o Lwów. Walczył o Lwów przeciwko Ukraińcom. Ale jedni z jego najbliższych przy-, przyjacieli w Kanadzie byli Ukraińcy, którzy właśnie walczyli po drugiej stronie barykady we Lwowie. I mój ojciec, jak byłem małym dzieckiem, mówił mi o głupocie postępowania polskiego w stosunku do Ukraińców. O tym, że na przykład w Małopolsce Wschodniej nie dopuszczono Ukraińcom do własnego uniwersytetu, że było tępienie y, Ukraińców z punktu widzenia nacjonalistycznego. Mój ojciec, jako żeniłem się z Amerykanką pochodzenia czeskiego, od razu zaczął żartować na temat ewentualnej federacji polsko-czeskosłowackiej. Ale to nie były tylko żarty, bo uważał, i ja uważam słusznie, że niechęć wzajemna między Polakami a Czechami jest po prostu tylko dowodem wzajemnej głupoty. I że bliższa współpraca między tak sobie bliskimi narodami byłaby wielką korzyścią dla obydwóch. Więc bezwzględnie e, ojciec mój wpłynął na moje poglądy, ale również mam nadzieję, że do pewnego stopnia doszedłem do pewnych wniosków również i autonomicznie sam, na podstawie własnych doświadczeń czy też przemyśleń politycznych.
Wiem od jego matki, że zawsze truchleje, jak on się w nocy w czasie mgły wybiera tą swoją łajbką z jednym Johnsonem bez rezerwowego silnika, a podobno widoczność wtedy nie przekracza dwóch yardów. On kocha właśnie te takie jazdy tam sobie gdzieś po tych różnych wysepkach wokół tego Bar Harbor.
Ryzyko.
Lubi ryzyko, tak. Brzeziński. Myślę, że tą y, strefę ryzyka, która jest potrzebna każdemu
Coś trzeba mu kompensować. I tu był bardzo otwarty widok na ale z drugiej strony